Policjanci z Bydgoszczy poszukują starszej kobiety, która ukradła portfel, a następnie myśląc, że jest taka cwana, płaciła zbliżeniowo cudzą kartą. Nie przewidziała tylko, że jej transakcję zarejestrują kamery monitoringu. Policja prosi o kontakt wszystkie osoby, które rozpoznają kobietę. szesnastego marca w samo południe w Bydgoszczy doszło do kradzieży portfela. Osoba poszkodowana od razu zgłosiła się na policję, a funkcjonariusze przystąpili do namierzania sprawcy. Szybko okazało się, że złodziej nie tylko ukradł portfel, ale także zapłacił kartą bankomatową, która się w nim znajdowała. Zakupy zrobiono zbliżeniowo w aptece przy ulicy Kruszwickiej jeden w Bydgoszczy. Po przejrzeniu przez policjantów nagrań z monitoringu okazało się, że kradzieżą i dokonaniem nieautoryzowanej płatności stoi starsza kobieta. Jak opisują policjanci, seniorka ma siwe, krótkie włosy i ubrana była w bluzę typu polar koloru ciemnego z czerwonymi wstawkami i czerwonym kapturem oraz ciemne spodnie. Obecnie trwa poszukiwanie przestępczyni. Bydgoscy funkcjonariusze opublikowali w sieci wizerunek kobiety, mając nadzieję, że przyczyni się do szybszego zatrzymania. Policjanci zbierają informacje mogące przyczynić się do identyfikacji kobiety przedstawionej na zdjęciach oraz filmie. Dziwić może to, że w takim wieku nie wie, że wszystkie transakcje kartami są nagrywane kamerami. Prawdopodobnie myślała, że maseczka na twarzy uniemożliwi odnalezienie jej. Policjanci mówią, że nic bardziej mylnego, opracowali już sposób na szukanie osób z maseczkami na twarzy.